No, dzień dobry. Chciałem dla was ogółem powiedzieć. Dzisiaj Krzysztof Kononowicz mnie chciał wyrzucić. Dzisiaj niedziela jest. Chciał wyrzucić mnie z domu i...
Powiedz prawdę za co?
Jak za co?
Powiedz prawdę za co?
Co za co?
Powiedz,
A co ty nagadałeś na mnie?
Powiedz prawdę za co?
Że ja narkoman jestem jakiś, kurwa, i nie wiadomo co, że w majtki nasrałem, kurwa, że jak ja byłem, kurwa, w szpitalu i chce mnie do Choroszczy wysłać.
A co nieprawda?
Ciekawe za co? Jak ja trzeźwy jestem.
Za narkomanię.
Sranie, a ty, kurwa, powinieneś dawno się leczyć.
Za narkomanię. Ja to nie, ale ty to tak.
A, za narkomanię, o, jako narkomanię.
Tak.
Jak ja trzeźwy jestem. O, wczoraj piwo wypiłem. Narkomanię?
Przyszedłeś, co z ust jechało?
Nic nie jechało.
Nic nie jechało?
Nie.
Nie?
A co ty, kurwa, srasz w majtki, kurwa? Ile razy się zesrałeś? To nieprawda? To nieprawda to jest, tak?
To jest nieprawda.
Jak nie?
To jest nieprawda.
Jak nieprawda?
A ty się nie zesrałeś?
Ja tylko raz w życiu musiałem twaroszek zjeść albo kwaśne mleko.
Raz.
No pewnie, że raz. A ty non stop, kurwa, waliłeś. Od Tereski wracałeś, kurwa. Wziąłeś całe te i, kurwa, napierdoliłeś w mach. Bramkę otwierałeś, kurwa, i nawaliłeś, kurwa, śmierdziało.
A z czego? Z nerwów.
Ta, z nerwów.
Tak, a z czego?
Sam, widzicie? Sam ogółem powiedział, że wyrzuci mnie z domu i bardzo mu dziękuję. I po prostu 4800 mi oddaj. W tamtym roku, kurwa, tyle wydałem.
Ludzie powiedzieli, że ty mnie powinien za mieszkanie płacić.
Srać, kurwa.
Tak.
Ile pieniędzy ja, kurwa, ci
Jak chcesz srać, idź do kibla sraj.
Ty nasrany masz, kurwa. No sto śmierdzisz.